Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tu Bihana. Jak widzicie, <laughs> znowu odpaliłam Torchlighta. Tym razem będę grała na singleplayerze i postaram się zrobić takiego małego let's playa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znajdujemy się w tym drugim mieście, które wygląda jak... Ha, coś pomiędzy oazą a jakimś naskalnym miastem. Fajne to jest.
I am at your service.
Muszę najpierw się rozejrzeć, kto co ma, bo ja ostatnio tego nie sprawdziłam, a ciekawi mnie po prostu, do którego kupca będę się musiał udać, żeby kupić odpowiednie, odpowiednie rzeczy. Dobra, to jest od zwierzątek i od jakichś różnych yy, mikstur. O! Yy, są fajne poczyny, które dają odporność na yy, różne elementy, czyli na lód, yy, elektryczność, ogień i na poison, na truciznę. Fajna rzecz. Tego nie, w poprzedniej, nie było tego w poprzedniej części. Yy, Scrollę do identyfikacji do portalu i dynamit. Jeszcze nie jestem pewna, do czego się dynamit może przydać. Yy, Skille. Właśnie skille jeszcze muszę dokładnie obadać. Tak, nie jestem pewna, czy na pewno na to, yy, czy na pewno w to musiałam yy, ładować te punkty. Hmm. Oj, ciągle nie jestem zdecydowana poważnie. Nie wiem, czy będę chciała na shotguna faktycznie tylko walczyć, bo dla mnie to faktycznie jest najbardziej istotne, ile obrażeń zadaje broń, a nie jaki to jest rodzaj. No, dopóki no są wciąż spluwy oczywiście. Coś podobnego było chyba w pierwszej części. Przynajmniej ta ikonka tak mi się bardzo kojarzy. Bardzo podobnie wygląda, jakaś taka specjalna umiejętność była. Dobra, te umiejętności sobie lepiej przejrzę, jak będę już sama y, siedziała kiedyś. Yy, bo wydaje mi się, że u tego kolesia można sobie właśnie, o, można sobie yy, trzy ostatnie umiejętności usunąć i na nowo rozdzielić punkty.
Welcome, human.
Wcześniej myślałam, że przez to, że on ma ten znaczek albo odświeżania, yy, <laughs> to, że będzie jako ten, jako yy, kupiec, u którego będzie można kupować coś z losowych przedmiotów, bo tak było w jedynce w Torchlighta. No ale się myliłam.
Idziemy dalej. Ten enklaw. Jesteśmy w enklawie.
What's your business here?
I... A, nie spojrzałem, czy jest jakaś fajniejsza broń. Jeszcze zobaczę. Co prawda ostatnio kupowałam to działko tuż przed rozłączeniem się, ale jeżeli może być coś lepszego, to czemu nie sprawdzić? Yy, do kogo iść? Czekajcie. Tu u góry jest jakiś... Właśnie, ni to kowal, ni to... Pokaż kogoś, co ty masz?
I am at your service.
Chyba nic ciekawszego niż to, co już mam. Niczego ciekawszego chyba nie znajdę na razie. Z armoru. Dobra, mam nadzieję, że zbroję jakąś fajniejszą znajdę po drodze, bo yy, szkoda będzie kasy na to wywalać. Idziemy dalej. Moja Mia, czyli moja piękna podróż, ale fajne drzewa, <laughs> biegła za mną. Bardzo mi się podoba, jak on tak skacze fajnie. Po kocie mu bardzo. Gdzie my idziemy? Tam, gdzie gwiazdka wskazuje na, na mapie. Zobacz, o, tak, moje działko ma właśnie taki, yy, taki odstrzał. Kurczę, widzę, że trochę mi przycina, ale mam wrażenie, że to przez Frapsa, bo Fraps mi się bardzo nie lubi yy, ze Steamem, zauważyłam.
You just get here?
Dobra, zobaczymy, co tu będzie w środku. Tak, yy, ta wskazówka jest bardzo na miejscu, że skille pasywne są bardzo efektowne, tylko trzeba mieć czasami właściwą broń w użyciu. I chyba właśnie tak teraz mam, że mam to działko na wyposażeniu, a powinna mieć... Yy, okrap. A powinna mieć... Co ja wcisnęłam? Yy, powinna mieć coś, co się nazywa... Spoduwa. Yy, a powinna mieć chyba te, no, pistolety czy coś tam. Zamiast shifta wcisnęłam coś innego. Yy, no bo shiftem zawsze się przytrzymuje postać, żeby stała w miejscu i grzecznie strzelała po prostu. Tak jak było w Diablo czy... A oni podpalają mi ziemię pod nogami. Skubańce. Sio ode mnie. Ja muszę gdzieś lepiej iść. O.
Yy, muszę z dystansu strzelać, bo niestety taką mam broń. Niestety, dobra, ja lubię strzelać z dystansu. Tylko muszę mieć też przy tym całkiem niezłą zbroję, a niestety takową teraz nie dysponuję. O, pajączki przy tym uciekały. Jak mi się tu podoba grafika. Jest naprawdę prześliczna. Dobra, myślałam, że to jest moja Mija, a to nie jest moja Mija, tylko był jakiś... Nawet nie spojrzałam, nie zdążyłam spojrzeć na nazwę jak... O, pajączek. Nie zdążyłam spojrzeć na nazwę, co to za... Yy, zwierz mnie napastuje. Jeśli to moje działko ma strasznie niski, mały zasięg, dlatego musiałam mieć jakiś fajny atak specjalny, który by to nadrabiał. Co tu wyskoczyło nagle? Spadła. Tu jeszcze coś się tliło. Spadaj. I zobaczmy z tej strony, kto tu stoi. No, ktoś tu oczywiście musi stać. Yy, tak mi się wydaje, że punkty życia same się regenerują ileś to na, na sekundę, ale nie jestem tego pewna. O, wsiadło mnie znowu, gdzie ja idę. Kto strzela lodem? Tak mnie ciekawi. A, bo moja Mija ma przecież coś tam. Właśnie obroże z obrażeniami od lodu. Sio od mojego kotka. Bardzo mi się podoba ta grafika. Co prawda ciągle pada deszcz, a jak patrzę na to, co się dzieje za oknem, yy, to jakoś średnio lubię deszcz, ale akurat w Torchlightie to bardzo fajnie wygląda. No i bardzo lubię te wszystkie nawiązania w muzyce do Diablo jeden, do Torchlighta. Też jedynki oczywiście. No już. Musisz, kochanie, wejść do góry, sorry, żeby mnie złapać. Tak samo ja muszę wejść. Kurczę, akurat w jedynce to było fajne, że jak się strzelał z innego poziomu, to czasem jeśli się strzelało z tego, jeśli się strzelało z wyższego, to może było kogoś trafić na dole. Co bardzo ułatwiało sprawę, przyznaję. Dobra, zobaczmy, co znalazłam. Yy, myślałam, że to będzie jakaś pułapka i ktoś z tego na mnie wyskoczy, ale... O, tu coś się wreszcie zaczyna dziać. Yy... Dobra, moje działko ma za mało zasięg, to muszę na razie spacyfikować tym czymś się.
I don't have enough mana.
Jak masz za mało many, baby, to trzeba ci je doładować po prostu. O, level zgarnęłam.
Experience.
A tego muszę rozwalić po prostu działkiem czym prędzej. O właśnie. Tu jeszcze jakieś niedobitki się walają. Strasznie mało z nich rzeczy wypada. Czy tylko tak mi się wydaje? Bardzo fajne są te pajączki. Yy, dobra, odblokowałam achievementa Treasure Hunter. Później zobaczę, co on może nie dawał, bo... <clears throat> Sorry. Brakuje mi tego... Dobra, brakuje mi do tego momentu w achievementach. Yy, jak mój, jak mój mąż teraz gra w Borderlandsa drugiego, to każdy achievement coś daje. Nawet jakieś bezsensowne w nazwie samej, ale dają jakieś fajne... Yy, czekajcie. Dobra, te. Yy, nawet te achievementy, które mają jakąś głupią nazwę, nie wiem, zniszcz sto czegoś tam. Yy, to jeśli chodzi o... Dobra, na armor coś muszę wreszcie dodać. Yy, jeśli chodzi o skille, jakieś umiejętności, to dają na przykład plus pięć do celności i tak dalej. Co mi się bardzo podoba, a... Ha, to wybrać czy tego nie wybrać? Mam tu zagwozdkę. A czegoś takiego mi brakuje w Torchlightie, <laughs> jak o tym się dowiedziałam. Był fajny pomysł według mnie. Bardzo fajny. Bo achievementy, które tylko są dla samego... O, jak Triforce, Triforce to wygląda trochę. Achievementy, które są tylko dla samego kwadracika z nazwą. Ale nie chcę czegoś takiego mieć. Dobra, zostawię sobie punkty do przydzielenia na później, bo będę tu wtedy sterczała. O, to było dobre. Yy... Ja niech ktoś tutaj sterczy. Muszę bliżej podejść, bo moje działko niestety ma taki malutki zasięg. Tu ktoś się czai i ktoś się wspina chyba do góry, czy nie? W urnach się czaiły oczywiście jakieś kościotrupy, czy coś tam. Jaki to ma mały zasięg? Ledwo go mózga. Yy, Okej, wracamy się trochę i tak strzelamy. Komuś zostało coś w ogóle. A muszę tego czarodzieja, czy tego? Hmm, cholera, rozwalić, bo on chyba wskrzesza... Yy, on chyba wskrzesza poległych. Skull Horror. Skull. Czyli tak, jeden metr to odkryję nową lokację, <laughs> a metr dalej to już nie jestem w niej. Fajnie.
Do tego kamienia bym chciała podejść i zobaczyć, co tam się kryje. Bardzo mnie to ciekawi. Ktoś tu zaraz na mnie pewnie wyskoczy. O, spadła. Klapnął śmiesznie.
Look what fell off the back of the wagon.
Yy, co będę mogła dostać? Nie zbyt chcę łuk, ale... Mogę zwierzątku później coś dać. Przynajmniej to myślałam, że to było dla, dla zwierzątka.
You have a new quest.
Yy, gdzie my dalej idziemy? Czekaj. Błąkam się po tych wszystkich, kto tu na mnie czeka. Rozłamy skałę i bierzemy potiona. Yy, bardzo fajnie zrobili w tym drugim Torchlightie potwory. Wszystkie bardzo... No są zróżnicowane i są jakieś bardziej... Pogoda. O. I są bardziej... A, mogę tutaj zaczarowywać... Fajnie. Mm, że mogę zaczarowywać przedmioty. Od tego właśnie zaczarowania przedmiotów był w, w pierwszej części jakiś koleś, taki staruszek w mieście. A tutaj jest jakaś... Myślę, że to jest jakaś małpa, <laughs> prawdę mówiąc. Hmm. Nie, nie chcę miecza. Czekaj, zabierzemy to i damy... Yy, dwa, trzy. Nie tu, nie, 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 nie. Nie chcę tego dać. Chciałam to dać do mojego kotka. No sio. I to mi daje trzy. Yy, dobra, na obrażenia będzie więcej. A ja się zastanawiam, czy by nie... No chodź. Nie zaczarować działka faktycznie. Hej, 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 co jest? No jesteśmy w trochę dalszym miejscu chyba. Bo po prostu Fraps yy, obciął mi część nagrania. Nagle się wyłączył, nawet tego nie zauważyłam. Yy, była lekka... Dobra. Była wielka krwawa łaźnia, tego nie wiedzieliście. Można dać lepiej cenzurę. Yy, czekajcie, jeszcze tu pójdę, jeszcze pójdę zobaczyć, co jest naokoło. Yy, ale myślę, że jeszcze nie raz coś takiego nas spotka, więc nie macie w sumie czego żałować. Chyba sio, sio, sio.
Kurczę, naprawdę brakuje mi tego, że te potwory taką rzecz zostawiają. Kto mi z oszczepu czy z czegoś tam traktuje? Nawet się nie poruszam, a opuściłam już jakąś krainę. To jest chyba bardzo śmieszne. Yy, dobra. Muszę się wrócić. Najpierw tutaj postaram się wybić większość. Większość tych, no. Monsterów, ale najpierw muszę, o właśnie tego. Yy, jak on się nazywał? Runekeeper, czy jakoś tak? Och, spadła. Yy, bo on niestety, jak widzieliście, albo nie. O, z góry spadają. Bardzo fajnie. Widzę, że ktoś się czai na... Tutaj, ktoś się czai, dobra. Spadaj. Runekeeper, on... Co on robi? Ach, on uzdrawia chyba poległych tych, poległych yy, ziomów swoich. Co jest czasem nieco kłopotliwe. Zwłaszcza jak te ciała leżą koło mnie. Zobaczmy jeszcze, co tu jest. Później oczywiście muszę wiedzieć, jak się mam, którędy mam wrócić do... Mm, no jak to gdzie? Tam, gdzie gwiazdka mi się świeci, na szczęście. Czekajcie, tu coś jest. Super, jakiś miecz. Potrzebny jak dziura w jadalni w moście. Kawałki mięsa latają. <laughs> Nie no, fajnie to zrobili. Potem mi się odrzut taki ma to moje działko. To całkiem fajnie wygląda. Yy, żeby tam zejść, to muszę zejść tutaj, podejrzewam, o właśnie. Bardzo podoba mi się grafika. Nie jest taka... Dobra, chciałem, żeby była jeszcze bardziej słoneczna i zielona, bo taki jest mój ulubiony typ grafiki w grach. Przyznam się, taka bardzo baśniowa, bajkowa. Yy, ale to jest fajne w Torchlightie, że... A, duchy czy jakieś zombie mnie ścigają. Sio od mojego tego. Czekajcie, muszę zejść z tego pola, żeby mnie... Ja widzę, że moja kotka jest chyba zarażona czymś. Jakaś taka nerwowa się zrobiła. Ile ich tu jest? Przecież tu nie ma loryka, żeby oni mieli w takiej ilości tu być. Dobra, jest ktoś podobny do loryka, <laughs> powiedzmy. Kele chmur? Czy to już przeczytałam?
No wreszcie coś... Wreszcie jakiś większy lód. Yy, tak, co tu jest? Nie. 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 Yy... Ha. Jeszcze nie mogła, bo jeden level albo Vitality dwadzieścia cztery jest potrzebne. Yy, ale to ma aż cztery sloty. Dobra, zostawię to sobie, nie chcę czegoś takiego wywalać. dwadzieścia osiem strength i osiem vitality. Już patrzymy, ile ja mam. Jeden, jeden punkt muszę później przydzielić i będę mogła tym nawalać. Bardzo miło. No chodź, misiu. Yy, Okej. Gdzie mnie przerzuciło? Jakiś fazowy portal się pojawił, a ja w niego oczywiście musiałam kliknąć, bo przeczytam dopiero po fakcie, co to jest. Okej, chciałabym tam się dostać, nie mam pojęcia jak. Moja postać najwyraźniej nie potrafi skakać. Gdzie my jesteśmy? No wygląda i cudownie, naprawdę, jest grafika prześliczna. Fuck up. Yy, widzę, że sama się... Sama się o to prosiłam. Yy, ale myślałam, że się otworzy jakieś przejście, a nie, że... Nie, że powstanie pełno kościejów. Spadła. Ktoś mnie tutaj... Wydawało mi się, że ktoś znowu życie zabiera. Jakiś kamień usiłuje się stoczyć z tyłu. <laughs> Ojejku, jak to wygląda uroczo. Dobra, czy my się ośmieli drugiego? Pewnie, że się ośmielimy. Ktoś tu czaruje. Muszę teraz zejść, żeby mogła móc ich uderzyć. To chyba będzie każdy z każdego elementu. Ten... No, jak to się nazywa, ten głaz do, do przekręcenia. Widzę, że pierwszy był chyba niebieski, teraz jest zielonkawy. Okej, on zmienia kolor.
Dobra, kolejny wybuch. Ośmielamy się kolejnego. Yy, a tutaj na piedestale stoi coś pomiędzy... Dobra, Mufasą, który ma oznaczenia atrybuty faraońskie. Wchodzimy trochę do góry, bo to jednak zawsze raźniej. Strzelać z góry w zombiaki. Czy w kości trupy. Yy, czekajcie, czekajcie, bo zaraz mnie jakiś jeszcze rozwali, to byłoby niezbyt fajne.
Not enough mana.
Już, masz mamę. Słabowa. Ja będzie faktycznie uprości, jak a jeszcze się może pozdrowię trochę. Nie lubię naprawdę ma mieć mniej niż, yy, mniej niż połowę życia. To jest dla mnie wtedy bardzo stresujące. Okej, wszystkie trzy wysadziłam w powietrze. W związku z czym... Uhu! Złoty ten. A, myśl... Dobra, już trochę lepiej. Myślałam, że sam będzie złoto. A nie samym złotem żyje człowiek. Wolałabym faktycznie znaleźć jakąś fajną zbroję czy coś. Czy tutaj? W jedynce Diablo... Diablo, tfu, w jedynce <laughs> Torchlighta były fajne skrzynie, które jak się je dotknęły, to zaczynały gryźć. Bo mi się bardzo z Pratchettem też kojarzyły. Yy, ale później jak już przestały gryźć i je się zatłukło, to te skrzynie zaczynały... Co mi kurczę po tym... Yy, co mi po toporze. Yy, jak się zatłukło te skrzynie, one przestały gryźć, to wtedy... O, tutaj coś jest. To wtedy fajne, fajne rzeczy z nich po prostu wylatywały. Dobra, stąd się chyba nie wydostaje inaczej niż przez ten portal. No to wchodzimy. Wyjście. A, skoro wyjście, to wyjście. Fajna mapa jest. Żałuję, że na przykład nie dodali jako plakat do gry. No i żałuję, że kolekcjonerki nie było. Bo nie było, nie? Do Torchlighta kolekcjonerki. Gdzie jestem? Tu jestem. Jakieś miśki na mnie czekają. Zaspane. Nie w gotowości, zaspane. Już nie będziesz kobiety trzaskał młotem, czy co tam miałeś w ręku. Kościotrup, którego podsmażyłabym, gdyby nie to, że on już jest wysuszony do momentu. Skałę rozwalę, później ktoś zaraz z tej dziury wyskoczy. Nikt nie wyskoczy? Dziwne. Ktoś powinien wyskoczyć. Tu ktoś wyskoczy, bo się osypują kamyczki. Czy tylko te ze starości? Ktoś nas czeka, fajnie.
O, widzę, że mi się włączył budzik, że już mam kończyć <laughs> grać. Nie, nie jestem uzależniona. Jeszcze film chciałam obejrzeć. Dobra. Yy, pójdę tylko w kierunku tej gwiazdki. A po prostu tutaj zostanę. Yy, no i wyłączę grę. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnym odcinku Let's Play Torchlight dwa oczywiście. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że się nie nudziliście, bo ja się nie nudziłam ani trochę. Podobało mi się bardzo. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym. Cześć!